Ignorujesz narcyza. I właśnie wtedy zaczyna się to, co cię zszokuje. Znasz ten dźwięk, kiedy dom milknie, a telefon świeci jak scena bez widowni, czeka na twoją kwestię, której dziś nie wypowiesz. Powietrze ma smak nowego początku, ale w gardle wciąż stoi echo dawnych rozmów. Cisza nie jest ucieczką, cisza jest wyborem. W tym wyborze jest ciężar, jakbyś odsuwała zasłonę i po raz pierwszy widziała puste kulisy gry, w której narcyz reżyserował twoje wejścia i wyjścia. Maski leżą na stoliku z pudrem, w świetle lamp widać drobne pęknięcia. Pękły nie dlatego, że krzyczałaś, ale dlatego, że przestałaś podkładać głos pod cudzy scenariusz. Patrzysz na ekran, powiadomienie miga jak sygnał, że spektakl chce się zacząć od nowa. Wiesz, jak to działa. Komplement z haczykiem, zdanie w połowie czułe, w połowie winne, aluzja do wspomnień, które mają rozwiązać ci ręce. Tym razem palce nie przesuwają się po klawiaturze. To drobny gest, a jednak zmienia rozmieszczenie świateł. Lustrzana tafla w korytarzu nie odbija już cudzej historii o tobie. Odbija twoje plecy odwrócone od sceny, jasną linię ramion i dłoń na klamce, która prowadzi poza kulisy. Czujesz, jak w klatce piersiowej coś się porządkuje. Tętno wraca do rytmu. Oddech nie goni za wyjaśnieniem. Cisza ma swoją akustykę. Słychać w niej myśli, które wcześniej tonęły pod muzyką narcyza. Słychać kuchenny zegar, który nie odmierza już czasu po cudzych monologach. Słychać nawet, jak spada pył z zasłony, której nie podnosisz na skinienie cudzego palca. Ta cisza nie jest pusta. Ta cisza jest pełna granic. W niej pojawia się pytanie, które nosiłaś pod skórą, co zostaje z gry narcyza, gdy znika publiczność. I czemu ten brak oklasku zaczyna uwierać kogoś, komu zawsze było mało. Światło w telefonie cichnie, ale napięcie nie znika. Czujesz je jak magnetyczne drganie po drugiej stronie kurtyny. Narcyz nie zna ciszy, zna tylko odpowiedź. Gdy jej nie dostaje, szuka drzwi serwisowych, okienka w garderobie, szpary pod zasłoną, byle znów wejść w twoje zdanie. Na razie jednak to twoje wnętrze mówi za ciebie. Słowa, których nie wyślesz, układają się w krótką mantrę. Nie tłumaczę, nie usprawiedliwiam, nie podkładam głosu. Każde niewysłane zdanie działa jak nić, którą wyciągasz z misternie zszytej scenografii, aż tkanina zaczyna się strzępić. W lustrze dostrzegasz coś nowego. Nie jest to triumf, jeszcze nie. To raczej spokój, który nie potrzebuje świadków. Spokój, który nie jest murem, tylko ogrodem, do którego nie wchodzi się bez zaproszenia. Kurtyna w twojej głowie opada powoli, a wraz z nią opadają stare odruchy. Szybkie wyjaśnienie, pojednawcza emotikona, przewidywalny ukłon. Zostaje milcząca obecność, która mówi więcej niż tysiąc wiadomości. Zostaje pytanie, które przetnie powietrze jak nożyk do papieru. Co narcyz zrobi, kiedy scena nie zareaguje na jego pierwszy gest?
Ten pierwszy wieczór z nową akustyką wydaje się długi. Minuty zachowują się inaczej, jakby miały własną grawitację, ale długość nie jest groźna. Groźne bywa jedynie przyzwyczajenie. Przyzwyczajenie, które każe ci wchodzić na scenę, gdy tylko zapalą się lampy. Dziś światło może się palić. Dziś możesz przejść obok. W drzwiach czuć chłód korytarza, ten rodzaj chłodu, który przywraca zmysły. Kurtyna zostaje tam, gdzie powinna, maski tam, gdzie nie należą do ciebie, lustro nareszcie po właściwej stronie, a cisza, ta twoja, zaczyna wydawać dźwięki, których narcyz nie rozumie. Nie spiesz się. Niczego nie musisz udowadniać. Sztuka, która wymagała twojej reakcji, traci widzów, kiedy odwracasz wzrok. I choć jeszcze nie opowiem, co dzieje się po drugiej stronie, już wiesz, że to, co ma nadejść, nie przypomina prośby o spokój. Cisza odmienia scenę. I właśnie dlatego następny gest narcyza potrafi uderzyć tak, jakby pierwszy raz zobaczył, że spektakl można zakończyć bez ostatniego słowa. Jeśli ten temat naprawdę cię dotyka, zasubskrybuj kanał teraz, bo to, co za chwilę usłyszysz, otworzy ci oczy jak nigdy dotąd. Cisza działa jak zmiana akustyki w teatrze. Z zewnątrz jeszcze nic nie widać, ale kulisy drżą. Narcyz nie znosi pustych foteli. Dla niego brak reakcji to nie brak odpowiedzi, tylko bunt, który trzeba szybko stłumić. Dlatego pierwszy ruch bywa miękki, niemal czuły. Dostajesz wiadomość napisaną jak westchnienie. Tęsknię. Chciałem tylko wiedzieć, czy wszystko u ciebie w porządku. W tej jednej linijce kryje się próbka dwóch światów. Troska jak wstążka i haczyk tuż pod nią. Gdy nie odpowiadasz, napięcie po drugiej stronie rośnie, ale nie zmienia jeszcze barwy. Dochodzi, przypomniało mi się to nasze miejsce, pamiętasz? Zdanie jak nuta dawnej melodii, która ma poprowadzić cię z powrotem na scenę. Kiedy cisza się utrzymuje, narcyz sięga po rekwizyt, który zwykle działał natychmiast. Nagłe ocieplenie wizerunku. Zdjęcie z rodziną, uśmiech, podpis o wdzięczności. Publiczność ma zobaczyć człowieka spokojnego, stabilnego, a ty masz poczuć, że to już nie ten sam scenariusz co wczoraj. Ta maska jest świeżo wypolerowana, błyszczy pod światłem i przez chwilę sama wierzysz, że może jednak. Lecz to wciąż maska, a lustro, w którym ją pokazuje, jest ustawione tak, żeby odbijało twój dawny brak pewności. W wiadomościach pojawia się propozycja krótkiej rozmowy, tylko żeby domknąć temat. Słowo domknąć jest jak zasówka w drzwiach, ma brzmieć jak porządek, a jest próbą wejścia do środka. Z każdym dniem ciszy narcyz sprawdza inne drzwi serwisowe. Triangulacja bywa jednym z nich. Nie musi paść imię, wystarczy cień. Spotkałem kogoś, kto przypomniał mi o tobie. Zrozumiałem wiele rzeczy. To nie informacja, to sygnał. Masz poczuć lekkie ukłucie rywalizacji, włączyć się do gry, odpowiedzieć choćby jednym zdaniem.
Jeśli to nie działa, pojawia się przypadkowe spotkanie w miejscu, gdzie bywasz, lub komentarz znajomego, który nie wiedział, że to między wami tak wyglądało. Maski zmieniają się szybko, a kulisy skrzypią, jakby ktoś co chwilę przestawiał dekoracje. Gdy cisza trwa trzeci dzień, narcyz przechodzi do ruchu, który najczęściej szokuje, zmienia maskę w sekundę. Cisza rozprasza dym techniczny. Widać, co jest naprawdę. Narcyz zaczyna regulować natężenie świateł. Raz półmrok, raz jaskrawy reflektor. Z jednej strony martwiłem się, nie odbierasz. Z drugiej podszyta złością ironia. Widzę, że milczenie to twoja nowa dojrzałość. Taki półuśmiech rani precyzyjniej niż krzyk, bo liczy na to, że zechcesz się tłumaczyć. W tłumaczeniu jest zgoda na jego reżyserię. W ciszy twoja reżyseria rośnie, chociaż wydaje się, że nie robisz nic. Telefon testuje twoje palce o różnych porach. Rano dzień dobry, w nocy nie mogę spać, myślę. W środku dnia wiadomość bez treści, sama kropka, jak stuk w szybę. Chodzi o rytm, nie o rozmowę. O kalibrację, kiedy wejdziesz, po ilu godzinach, z jakim tonem. Jeśli odpowiesz neutralnie, narcyz odczyta to jak zarys otwartej kurtyny i natychmiast poda kwestię, która ma cię zatrzymać, wspomnienie, pół przeprosiny, plan na weekend, żeby zacząć od nowa. To od nowa jest jak dekoracja ze sklejki, z daleka wygląda na solidną, z bliska widać zszywki. Bywają dni, w których narcyz gra widza idealnego, nie pisze, nie dzwoni, znika, jakby pogodził się z ciszą. To często najniebezpieczniejszy moment, bo twoje ciało przyzwyczaja się do spokoju, a pamięć jak stary sufler podsuwa najłagodniejsze sceny. Nagle, bez zapowiedzi, pojawia się wiadomość krótka i ostra jak trzask. Szkoda, że tak to rozegrałaś. Nie ma pytania, nie ma prośby. Jest werdykt. Werdykt ma wyrównać kulisy, przywrócić proporcje. Jeśli nic nie odpowiesz, może się pojawić druga, z miękkim brzegiem, mimo wszystko życzę ci dobrze. To jak odłożony bukiet na pustej scenie, obliczony na wdzięczność, która otwiera drzwi zaplecza. Kiedy cisza wciąż trwa, narcyz sięga po metaopowieść, zaczyna opowiadać o tobie innym. Tu właśnie lustra ustawiają się w aleje. Jedno pokazuje cię jako chłodną, inne jako niestabilną, kolejne jako kogoś, kto bez powodu przestał rozmawiać. Te narracje to dym, który ma szczypać oczy, gdy spróbujesz przejść korytarzem. W praktyce chodzi o testy. Kto stoi po jego stronie, kto przyniesie wieści, kto powtórzy ci półsłówka.
Narcyz woli reżyserować echo niż słuchać ciszy. Zdarza się też maska troski medycznej lub nagłej. Potrzebuję z tobą porozmawiać, to ważne. Słowo ważne ma wagę alarmu. Kiedy nie odpowiadasz, pojawia się doprecyzowanie, które ma podnieść ci puls. To sprawa rodzinna, to kwestia pracy, to może być ostatni raz, kiedy proszę. W tle pobrzmiewa groźba utraty, lecz to wciąż kuplety jednej pieśni. Wpuść mnie choćby na minutę, żebym mógł rozłożyć scenę. W takich chwilach najtrudniejsze bywa nie to, co on mówi, ale co twoje wnętrze chce dopowiedzieć. Automatyczne, żeby nie wyszło, że jestem bez serca. Odruchowa chęć domknięcia dla świętego spokoju, nawyk wyjaśniania, który przez lata służył za bilet wstępu do czyjejś aprobaty. Tu cisza pracuje jak światło punktowe. Oświetla każdy taki impuls, żebyś mogła zobaczyć, skąd naprawdę pochodzi. Nie z sumienia, z tresury. Jeśli trzymasz ciszę konsekwentnie, scenografia zaczyna się sypać w miejscach, których nie widać z widowni. Pojawiają się ruchy chaotyczne, drobne sprzeczności między tym, co narcyz pokazuje, a tym, co robi. Deklaruje spokój, a jednak publikuje aluzję. Mówi o wdzięczności, a jednocześnie wbija szpilę słowami zawsze i nigdy. Tę niespójność czuć jak przeciąg na scenie. To nie jest jeszcze burza, to zwiastun zmiany ciśnienia. W praktyce najskuteczniejsze są gesty pozornie małe. Wyciszone powiadomienia. Folder, do którego trafiają wiadomości, żebyś to ty decydowała, czy w ogóle zobaczysz treść. Słownik w głowie, w którym słowo wyjaśnię zastępuje nie mam nic do dodania. Zapis w notatniku, godzina, forma kontaktu, nastrój po kilku minutach. Nie po to, by się bać, tylko by zobaczyć wzór. Wzór, który przypomina, że gra nigdy nie zaczyna się od zera, choć ciągle udaje, że tak. Cisza nie jest murem. To ogrodzenie z bramą, do której tylko ty masz klucz. Narcyz będzie szukał dziur, ale ich nie ma. Są tylko miejsca, które kiedyś nie miały zamka. Teraz mają. Twoje nieodpisywanie nie jest przemocą, jest odmową dla przemocy. Twoje niedopowiadanie nie jest manipulacją, jest przerwaniem mechanizmu, w którym słowa były walutą. W tej nowej akustyce dojrzewa coś, czego narcyz nie przewidział, twoja zdolność, by nie kończyć cudzych zdań. I jeszcze jedno. Ten etap jest najczęściej brzegiem. Zanim bywają ruchy bardziej gwałtowne, zmiana tonu, przyspieszenie tempa, zderzenie z czymś, co wygląda jak prawda, a jest tylko inną twarzą tej samej maski. Nie otwieraj kurtyny tylko dlatego, że ktoś stuknął od spodu.
Teatr, który grał twoim kosztem, potrzebuje twojego wejść bardziej niż ty potrzebujesz jego finału. W ciszy nie ma finału, jest droga. A na niej każdy krok bez słowa składa się na pełne zdanie, którego sens zrozumie ten, kto przestanie krzyczeć. Jeśli to, co już usłyszałaś, poruszyło coś w środku, napisz w komentarzu, który moment ciszy był dla ciebie najtrudniejszy i dlaczego, bo to, co zaraz odsłonię, wchodzi jeszcze głębiej. To jest ten moment, co narcyz robi potem i dlaczego to uderza mocniej niż krzyk. Kurtyna po drugiej stronie nie wytrzymuje ciężaru własnej gry. Narcyz, który dotąd regulował światła, nagle stoi w półmroku bez suflera. Gdy cisza nie pęka na miękkie prośby ani na słodkie wspomnienia, w środku zaczyna się coś, czego nie pokazuje żadna z jego masek. Najpierw przychodzi niepokój, który trudno nazwać, taki ruch pod skórą, jakby stary mechanizm próbował zaskoczyć. Ale zębatki nie trafiały już w swoje rowki. Potem wzbiera złość. Nie ta widowiskowa, tylko ta cicha, techniczna, która przerabia strach na oskarżenia. W jego głowie pojawia się zdanie, którego nigdy nie wypowie. Straciłem scenę. Bez jej reakcji nie istnieje wątek. To jest pierwszy cios w konstrukcję, którą budował latami. Wtedy narcyz próbuje wstrzyknąć sobie dawkę pewności. W lustrze ustawia pozę, która zawsze działała. Wystudiowany uśmiech, pewny profil, komentarz rzucony w przestrzeń, że wszystko jest pod kontrolą. Ale lustro, które do tej pory karmiło się twoim odbiciem, nie współpracuje jak kiedyś. Widać na nim drobne pęknięcia, które nie są z makijażu. To pęknięcia z historii, której nie da się już opowiadać tak samo. W tym miejscu pojawia się coś, co rzadko bywa widoczne. Wstyd. Wstyd, że nie potrafi przywołać cię jednym skinieniem, że twoje milczenie znaczy więcej niż jego słowa, że w teatrze, który uważał za własność, nagle ktoś inny decyduje o świetle. Wstyd bywa dla niego nie do zniesienia, więc szybko zamienia go w inne formy ruchu. Jednego dnia gra świętego, który wybacza. Następnego rzuca krótkim cieciem, który macie skaleczyć, tak cienkim, że można go zawsze odwołać jako żart. Pojawia się narracja o dojrzałości, której rzekomo się nauczył, o tym, że szanuje twoje granice, a jednocześnie w tej samej minucie szuka dziury w płocie, przez którą mógłby znów zawołać twoje imię. To rozszczepienie nie jest kaprysem, to symptom próżni. Miejsce, w którym zwykle była twoja reakcja, zieje teraz czarną dziurą, a czarna dziura pożera rolę. W środku narcyz nie dźwiga ciszy, bo cisza nie daje nic, co mógłby pokazać światu jako trofeum. Bez twojego potwierdzenia nie istnieje świeża scena do opowiedzenia komuś innemu. Dlatego pojawia się pusty głód. Nie taki, który woła o ciebie, tylko taki, który woła o widza.
Zaczyna więc robić ruchy na zewnątrz. Zakłada nową maskę i wystawia nową miniaturę. Tu chwila dobroci publicznej, tam odrobina ironii, jeszcze gdzie indziej ostentacyjny spokój. Ale miniatury nie sklejają się w spektakl. Brakuje w nich głównego napięcia, którym była twoja odpowiedź. Wypowiedziane do ściany zdania brzmią jak próby techniczne. W tej nienazwanej pustce rośnie lęk przed utratą. To nie jest lęk o ciebie. To lęk o reżyserię. O to, że jeśli ta cisza potrwa dłużej, zostanie mu tylko wspomnienie, którego nie da się już przetworzyć w nową opowieść. Wtedy często wyciąga najcięższy rekwizyt, którym jest nagła prawda podszyta wyrachowaniem. Pojawia się wyznanie o rzekomym przełomie, o tym, że zrozumiał mechanizmy, że widzi, jak cię ranił, że teraz tak bardzo chce naprawić. Każde słowo ustawione pod światło, żeby odbijało się w twoim oku łagodnym blaskiem. To bywa najbardziej zwodnicza odsłona, bo narcyz nie kłamie tu wprost. On składa kilka faktów w taki sposób, by wzbudzić twoją gotowość do wejścia na scenę z powrotem. To nie jest skrucha. To jest próba uruchomienia twojego monologu. Głęboko pod tym wszystkim dzieje się jednak coś, czego on sam nie rozumie, bo nie ma do tego języka. Cisza stawia lustro w miejscu, które omijał latami. Zamiast twojej miny widzi własną bezradność. Zamiast twojego wyjaśnienia słyszy echo własnych luk. Zamiast gotowej furtki czuje twardość zamka. W człowieku, który żywi się reakcją, brak reakcji jest jak niedotlenienie. Najpierw przyspiesza oddech, potem dłonie szukają kurtyny. Gdy kurtyna nie drgnie, zmysły zaczynają wariować i mylą ciche kroki z hałasem. Stąd bierze się jego skokowość. Raz uśmiech, raz cień groźby, raz wystudiowane milczenie, które ma brzmieć jak wyższość. A jednak za każdym razem to wciąż ten sam ruch, prośba o scenę. To jest moment, w którym rodzi się w nim gniew. Nie na ciebie, choć nim oberwiesz. Gniew na fakt, że przestały działać proste dźwignie. Gniew na to, że twoja cisza nie jest już przerwą między aktami, tylko nowym kształtem teatru, do którego nie ma klucza. Ten gniew szuka ujścia. Najpierw spróbuje z ciebie zrobić narrację do opowiedzenia innym, z dodatkiem solnych słów o niewdzięczności i braku serca. Kiedy i to nie zwróci widowni, spróbuje cię sprowokować, choćby odrobiną niesprawiedliwości, tak precyzyjnie dobraną, żeby w tobie poderwało się to stare pragnienie, by sprostować, naprostować, wyjaśnić, bo wyjaśnienie jest biletem powrotnym do jego gry. I właśnie tu pojawia się najgłośniejsza prawda, którą cisza umie wydobyć z mroku. Narcyz nie boi się samotności tak bardzo jak braku kontroli nad tym, co będzie opowiedziane.
Twoje milczenie odbiera mu nie tylko paliwo, odbiera mu montażownię. Nie może już złożyć twoich zdań w scenę, w której on zawsze wychodzi zwycięsko. Musiałby wreszcie spojrzeć w lustro bez reflektorów, zobaczyć, że pod kostiumem bohatera i ofiary jest tylko człowiek, który nie umie oddychać w rytmie, którego nie dyktuje druga osoba. W tej chwili pojawia się największy lęk, że jeśli ty naprawdę wyjdziesz z teatru, on będzie musiał żyć bez teatru. A on nie zna życia bez sceny. Ten lęk skręca się czasem w coś, co wygląda jak rozpacz. Pojawiają się słowa cięższe niż zwykle, oskarżenia wobec świata, sygnały skrajności, które mają przestraszyć i popchnąć cię do reakcji. Nie ignoruj powagi, ale nie daj się też wciągnąć w scenariusz, w którym twoja odpowiedź staje się respiratorem dla gry. Jeśli trzeba, zabezpiecz przestrzeń, powiadom zaufane osoby, ustaw ograniczenia kontaktu w sposób formalny. To nie jest teatr, w którym cokolwiek trzeba ratować. To jest życie, które przestawia się na twój rytm. W samym rdzeniu tej przemiany jest jeszcze jedna, ostatnia warstwa, o której rzadko się mówi. Twój spokój go upokarza nie dlatego, że jesteś okrutna. Upokarza, bo pokazuje mu, że można istnieć bez spektaklu. Upokarza, bo twoja obecność bez jego reżyserii jest pełna, a jego obecność bez twojej reakcji jest pusta. Ta asymetria wywołuje w nim chęć, by choć przez chwilę poczuć się większym, więc zrobi coś, co kiedyś zawsze działało. Przypomni najpiękniejszą scenę, którą graliście razem. Obieca jej część drugą, jeszcze lepszą. Wypowie zdanie, na które kiedyś czekałaś tak długo, że udałaś, że go nie potrzebujesz. Spróbuje wsunąć klucz, którego już nie ma. W tym momencie cisza odsłania drugą stronę swojej twarzy. Nie jest już tylko murem, za którym się chronisz. Jest latarnią, w której świetle widać każdy drobny gest, całą sekwencję ruchów, wszystkie nitki, którymi byłaś kiedyś pociągana. I tu dzieje się prawdziwy zwrot. Gdy widzisz mechanizm, nie musisz go naprawiać ani niszczyć. Wystarczy, że nie podłożysz do niego prądu. To jest zwycięstwo, które wydaje się małe, bo jest ciche. A jednak zmienia układ sił do samego dna. Narcyz nie ma gdzie zagrać następnej sceny, nie dlatego, że zakazałaś grania, dlatego, że wyszłaś z widowni. Jeśli teraz czujesz, że to, co mówię, nakłada się na twoje własne noce i poranki, pamiętaj, że cisza nie jest brakiem miłości do siebie ani brakiem empatii do innych. Cisza bywa pierwszym językiem, którym mówisz do świata. Nie dam się obrać ze skóry, nie oddam tego, co widzę, nie będę dźwigać cudzego głodu. A kiedy nareszcie wypowiesz to zdanie w środku, bez wysyłania go komukolwiek, Dzieje się coś, na co ta opowieść czekała od początku. Wracasz do własnego ciała jak do domu po długim przedstawieniu. Zdejmujesz ciężką charakteryzację. Patrzysz w lustro i widzisz twarz, która nie prosi o światła. Za kurtyną będzie jeszcze kilka szarpnięć. Jeszcze kilka prób, jeszcze kilka podszeptów, jeszcze kilka spektakli, w których ktoś zaproponuje ci pierwszą rolę na starych zasadach. Ale scena, którą dziś gasisz, gaśnie raz na zawsze. Nie dlatego, że nikt już nigdy nie zapali lamp, dlatego, że to nie ty będziesz je włączać, kiedy znowu zaproszą cię, żebyś dokończyła cudze zdanie. W ciszy dokończysz tylko swoje. I to jest ten moment, w którym rozumiesz, dlaczego to, co narcyz robi potem, potrafi tak szokować. On po prostu odkrywa, że nie ma dokąd pójść, jeśli ty nie pójdziesz za nim. I musi zostać tam, gdzie nigdy nie chciał zostać. Sam na scenie, której kurtyna nie podnosi się już na twoje serce. Jeśli to, co właśnie usłyszałaś, mówi do ciebie własnym głosem, zostaw teraz polubienie. Ten prosty gest pomaga tej prawdzie dotrzeć do kogoś, kto dziś jeszcze nie ma siły nazwać ciszy po imieniu. Zostań na chwilę w tej akustyce. Nie spiesz się do wniosków, nie uciekaj w instrukcje. Pozwól, by serce usiadło obok ciebie, jak przyjaciel po długim dniu. Słychać, jak cichnie gwar cudzych monologów i jak wraca oddech, który nie musi już grać żadnej roli. To nie jest zwycięstwo na scenie, to zwycięstwo w garderobie, gdzie zdejmuje się ciężkie rzęsy, rozwiązuje peruki i wyciera z twarzy cudze emocje. Zostaje skóra. Zostaje spojrzenie, które nie pyta o zgodę. Zostaje imię, które wypowiadasz tylko dla siebie. Cisza nie okazuje triumfu, ona go zawiera. W twoich ramionach jest teraz inny ciężar, nie zbroja, tylko płaszcz z miękkiej wełny, który ogrzewa, a nie tnie. W tej tkaninie nie ma metek od reżyserów, którzy kiedyś cię ubierali pod własny spektakl. W tej tkaninie jest szew, który sama prowadzisz. I kiedy stoisz przy oknie, czując chłód szkła pod palcami, zauważasz, że świat nie przestał istnieć, bo nie odebrałaś telefonu. Świt się nie spóźnił, ptaki nie zapomniały melodii. Tylko twoje uszy przestały słyszeć wyłącznie jeden głos. Narcyz zostaje za kurtyną jak echo, które traci ściany. Jeżeli jeszcze słychać jego kroki, to bardziej w pamięci niż na korytarzu. I to też jest część drogi. Pamięć lubi powtarzać stare kwestie, jakby mogła odmienić ich koniec. Nie musisz jej uciszać. Niech mówi, aż sama usłyszy, że opowiada już o kimś, do kogo nie należysz. Nie jesteś bohaterką jego opowieści, nawet jeśli kiedyś świat wierzył, że tak. Jesteś narratorką swojego rytmu, a rytm nie prosi o oklaski. W tej chwili możesz spojrzeć do lustra bez dekoracji. Zobaczysz rysy, które przez lata przykrywały cudze słowa. Zobaczysz zmęczenie, które świadczy o tym, że długo niosłaś cudze walizki. Zobaczysz też błysk, który nie jest z reflektora, tylko z miejsca w tobie, które nie wymieni ciszy na rolę.
Ten błysk nie krzyczy, ale oświetla schody. Schodzisz nimi powoli, bo to twoje tempo, a nie tempo werbla. Za każdy stopień płacisz uważnością, nie tłumaczeniem. Za każdy stopień dostajesz przestrzeń, która pachnie deszczem, a nie dymem scenicznym. To, co nazwaliśmy wygraną, nie potrzebuje widzów. Czasem będzie bardzo cicha, jak kubek herbaty wypity do końca. Czasem będzie jak spacer bez telefonu, kiedy ulica ma wreszcie kształt, a nie tylko trasę. Czasem będzie jak sen, który nie budzi cię słowem wróć. I nawet jeśli gdzieś daleko jeszcze ktoś przestawia kulisy, ty już nie siedzisz na widowni. Nie trzymasz biletu. Nie szukasz numeru rzędu. Masz klucz do drzwi, które otwierają się na światło dnia. Kiedy pomyślisz o narcyzie, nie musisz wywoływać gniewu ani współczucia. Możesz pozwolić wspomnieniu usiąść w ostatnim rzędzie, bez mikrofonu. Niech patrzy, jak scena rośnie tam, gdzie nie ma spektaklu, tylko życie. Tam, gdzie słowo cisza znaczy jestem. Tam, gdzie dłonie odpoczywają na kolanach, a serce nie przyspiesza na dźwięk cudzego imienia. Tam, gdzie wreszcie słyszysz własne. Jeśli ta opowieść rozjaśniła choć jeden zakątek twojego wieczoru, zasubskrybuj i rozważ wsparcie przez Super Thanks. W ten sposób wzmacniasz naszą wspólnotę wytrwałych, wspólnotę, która uczy się wygrywać bez krzyku i wracać do siebie bez pozwolenia kurtyny. A jeśli cisza już go kruszy, poczekaj, aż opowiem ci o prawdach, których najbardziej się boi.